Opuściwszy mieszkanie, znaleźliśmy się na korytarzu. Pomimo dziwnych wydarzeń, które nas spotkały, stanęliśmy blisko siebie, zamiast opuścić budynek. Marcin pierwszy zabrał głos, odzywając się do Szymona. No stary, to ci się udało, wystraszyłeś nas. Wiesz, że nie to miałem na celu. Nie chodzi już o historię, kontynuował Marcin. Jeszcze na żadnej miejscówce nie było tylu emocji. Dla mnie, zaczęła Kaśka, to najbardziej pojebane miejsce, w jakim byłam. Możemy sobie iść? Jestem za, powiedziałem. Coś wali w bębny, trzaska drzwiami i próbuje wywracać na nas meble. To chyba nie jest standardowe opuszczone miejsce. Przyparty do muru Szymon nie miał innego wyjścia. Stanowczo daliśmy mu do zrozumienia, że przestajemy uznawać ten wypad za zabawny. Na dobrą sprawę, odezwał się. To chyba nic złego, że coś nas wystraszyło, nie? Pewnie, zaśmiał się Marcin. Mam jednak wrażenie, że ktoś nie tyle próbuje nas nastraszyć, co zrobić nam krzywdę. Będziemy zwiedzać co innego i kiedy indziej, zgoda? Ech, skoro tak stawiacie sprawę, a jak mamy ją postawić? Może za chwilę znów zaczną się jakieś dziwne zjawiska. Chcemy w tym uczestniczyć? Spytałem towarzystwo, po czym machnąłem ręką w kierunku schodów. Jakby w odpowiedzi na moje pytanie, z piętra powyżej znów usłyszeliśmy dziwny hałas, który rozniósł się echem po całym budynku. Poważnie wystraszeni zbliżyliśmy się ponownie do klatki schodowej. W tym momencie drzwi jednego z mieszkań na końcu korytarza otworzyły się z hukiem, głośno uderzając w ścianę. Staliśmy jak wryci, z głowami skierowanymi w to miejsce. Każde z nas to widziało. Drzwi odbite od ściany powoli wracały na swoje miejsce, jakby za chwilę znów miały się zamknąć. Zanim to się stało, z wnętrza mieszkania, które się otworzyło, usłyszeliśmy ciężkie kroki. Stłumione przez ścianę brzmiały tak, jakby ktoś chodził w kółko, aż nagle przystanął. Ja pierdolę, szepnęła Kaśka, której nogi wręcz uginały się z przerażenia. Kroki rozległy się ponownie. Tym razem były szybsze, bardziej zdecydowane. Ktoś zbliżał się do drzwi. Jeszcze chwila i przeszedł przez nie. Słychać było, że szybko wędruje korytarzem prosto na nas, a jednak nie było nikogo widać. Te fakty wystarczyły nam, abyśmy biegiem rzucili się na parter. Gdy mijaliśmy pierwsze piętro, miałem wrażenie, jakbym dostrzegł kogoś lub raczej coś w korytarzu.
Nieokreślona ciemna plama, nie dalej niż pięć metrów od schodów. W popłochu spróbowałem zeskoczyć z kilku stopni jednocześnie, przez co wpadłem wprost na plecy Szymona. Obaj straciliśmy równowagę i przewróciliśmy się, spadając ze schodów. Biegnący z tyłu Marcin natychmiast się o nas potknął i również upadł. W tle słyszałem przestraszony krzyk Kasi. Po kilkunastu sekundach bolesnej serii upadków zatrzymaliśmy się. Przed oczami widziałem tylko ciemność, z której powoli zacząłem rozróżniać zarys otoczenia. Podnosząc się z zimnej podłogi, mimowolnie spojrzałem na zegarek. Była godzina czternasta czternaście, a ja sterczałem poobijany na parterze budynku B. Tuż obok mnie stał Szymon, który otrzepał bluzę z kurzu i zaczął masować bolącą nogę. Rozglądałem się zdezorientowany. Cholera, Kaśka! Rozpoznałem krzyk Marcina. Nie było jej z nami na dole. Idziesz? Zawołał w kierunku schodów. Z góry nie padła żadna odpowiedź. Nie było słychać kroków. Kaśka! Wydarł się Marcin najgłośniej jak umiał. Chłopaki, wracamy po nią, wracamy. Mówił roztrzęsiony. Nie mieliśmy wyjścia. Drzwi do łącznika były raptem kilka metrów od nas. Nie mogliśmy jednak zostawić koleżanki. Z wyższych pięter nie docierały już żadne odgłosy, dlatego we trójkę, poobijani, natychmiast pobiegliśmy z powrotem na górę. Kasia, tu jesteś! Zawołał Marcin z wyraźną ulgą w głosie, gdy znaleźliśmy ją na drugim piętrze. Szybko, uciekamy stąd na dół. Kasia? Dziewczyna stała nieruchomo tyłem do nas. Patrzyła na korytarz, na którego końcu kilka chwil temu z hukiem otworzyły się drzwi. Nie wydurniaj się, szybko. Poganiał ją chłopak. Podeszliśmy do niej. Patrzyła pustym wzrokiem na koniec korytarza. Nie była już roztrzęsiona. Stała w miejscu jak zahipnotyzowana. On do mnie przyszedł, wyszeptała cicho. Co ty pleciesz? Jedziemy do domu, już. Zdenerwował się Szymon. On przyszedł i powiedział, że was wybrał. Wybrał was. Szeptała dalej. Nie ma czasu, już. Zdecydował Marcin i pociągnął ją za ramię. Nie stawiała oporu. Znów ruszyliśmy schodami w dół. On was wybrał, zostaliście przez niego wybrani. Wybrał was i mnie też. Bełkotała nieskładnie po drodze. Dotarliśmy na parter. Kaśka, skup się, wychodzimy, tu są drzwi. Powiedziałem zniecierpliwiony i wspólnie z chłopakami zaprowadziliśmy ją w stronę łącznika. On was wybrał, nie wypuści was. Wybrał was. Mówiła dalej, jak gdyby przez sen. Nikt nas nie wybrał, wypierdalamy. Uciął Szymon i pociągnął za klamkę od łącznika. Drzwi ani drgnęły.
Co jest? Było otwarte! Zdenerwował się i zaczął szarpać za klamkę. Bez rezultatu. Nie wypuści was. On was już wybrał, on zdecydował. Powtarzała Kasia jak mantrę. Kto? Krzyknąłem. Kto nas wybrał i po co? On was nie wypuści. Usłyszałem w odpowiedzi. To nie ma sensu, szukajmy innego wyjścia, potem spróbujemy pogadać. Wypowiedział się Szymon i wspólnie z nami zaczął prowadzić Kaśkę korytarzem w stronę drzwi wyjściowych z budynku. Ten zdawał się nie mieć końca. Szóste mieszkanie, siódme, ósme, a dystans do połowy budynku zdawał się wcale nie zmniejszać. Gdy mijaliśmy dziesiąte mieszkanie, usłyszeliśmy, że ktoś z wnętrza uderza w drzwi, jakby chciał wydostać się na korytarz. Oszalałe łomotanie stawało się coraz silniejsze, niczym bicie mojego serca, które sprawiało wrażenie, że za chwilę nie wytrzyma szaleńczego tempa pompowania krwi i po prostu się zatrzyma. Drzwi zaczęły się trząść, a cały korytarz niespodziewanie rozświetlił blask jarzeniówek wiszących pod sufitem. Jazda, już! Usłyszałem Szymona, który pociągnął mnie za nadgarstek w kierunku wyjścia. Kurwa mać, zamknięte! Krzyknął po chwili, gdy okazało się, że główne drzwi do budynku też nie chcą się otworzyć. Kopnął w nie kilka razy, te jednak ani drgnęły. Za plecami wciąż słyszeliśmy szaleńcze uderzenia w drzwi dziesiątego mieszkania. Jeszcze kilka uderzeń, a to coś wydostanie się i ruszy w naszym kierunku. Tam, okno! Wskazał nam spanikowany Marcin, kierując palec na sam koniec korytarza. Jest wybita szyba. Ruszyliśmy tak szybko, jak tylko mogliśmy, prowadząc wciąż otępiałą Kaśkę w tamtym kierunku. Mijaliśmy kolejne mieszkania, a z każdego z nich rozlegały się uderzenia w drzwi, jakby zamknięto za nimi rozwścieczone bestie. Od strony schodów znów dało się słyszeć szybkie kroki zbliżające się nieuchronnie ku nam. Adrian, skacz pierwszy. Rzucił do mnie Szymon. Ja z Marcinem spróbujemy wydostać przez to okno Kaśkę. Niewiele myśląc, kiwnąłem głową i nie zważając, jak wysoko jestem, przeszedłem przez prawie całkiem wybite okno, po czym zeskoczyłem na trawę na zewnątrz. Poczułem przeszywający ból przy prawej kostce. Prawie upadłem. Każdy ruch stopą bolał, jakby wyrywano mi ją żywcem. Chłopaki, kontuzja! Wydukałem do chłopaków, którzy kotłowali się w oknie i gorączkowo próbowali wydostać przez nie Kaśkę. Dobra, nie rób nic, zawołał Szymon, po czym również wyskoczył na zewnątrz. Przejął Kasię od Marcina, ten w mgnieniu oka również wylądował na trawie. Boli, kurwa! Krzyknąłem, gdy tylko spróbowałem zrobić krok. Zobacz to, odpowiedział mi Marcin, pokazując pokaleczone ręce.
Po skoku z okna wylądował dłońmi prosto w potłuczonym szkle. Nie mieliśmy jednak czasu. Z budynku usłyszeliśmy hałas, jakby ktoś lub coś wyrywało z zawiasów jedne drzwi po drugich. Odgłosy coraz szybciej zbliżały się do okna, pod którym staliśmy. Dobra, do auta, chłopaki! Pospieszył nas Szymon, po czym podparł Kaśkę z jednej strony. Z drugiej zrobił to Marcin, pozostawiając ślady krwi na ubraniu i włosach dziewczyny. Ja podparłem się o niego i przedzierając się przez dziką roślinność, skierowaliśmy się do samochodu. Nie wiem, jak długo tak uciekaliśmy. Może dotarliśmy do auta w minutę, może w dziesięć. Nie wiem też, o czym wtedy myślałem, ani czy się do siebie odzywaliśmy. Chciałem uciec jak najdalej. Czułem, że coś bardzo złego jest tuż za nami, że wystarczy jedno potknięcie, a nigdy nie wrócimy do domu. Wsiadajcie szybko, rozkazał Szymon, gdy tylko przedarliśmy się przez zdziczały, przerośnięty grabowy żywopłot wprost przed maskę samochodu. Jak na komendę znaleźliśmy się w środku, a Nissan ruszył z piskiem opon, zostawiając za nami tylko tuman kurzu. W tym momencie Kaśka histerycznie się rozpłakała. Marcin, pomimo wciąż krwawiących rąk, próbował ją objąć i uspokoić, niestety bezskutecznie. Zatrzymaliśmy się po dziesięciu minutach szaleńczej jazdy pustą drogą wojewódzką. Musieliśmy być pewni, że to, co nas goniło, pozostało w tyle. Razem z Szymonem pomogliśmy Marcinowi opatrzyć dłonie tym, co znaleźliśmy w samochodowej apteczce. Na szczęście rany nie były głębokie, a krwawienie wkrótce ustało. Nie zaprzątaliśmy sobie jednak głowy sprzątaniem pozostałej w aucie krwi, ponieważ z Kasią nadal nie było logicznego kontaktu. Co to miało kurwa być? Krzyknął z żalem Marcin, gdy skończyliśmy bandażować opatrunki. Szymon, odezwałem się. Ta historia, którą opowiadałeś nam na stacji, poważnie gdzieś to przeczytałeś? Tak, padła odpowiedź. Czytałem artykuły o wysiedleniu mieszkańców i w komentarzach ktoś podzielił się tymi informacjami. Co ciekawe, biorąc pod uwagę to, co nas spotkało. Odparłem. Dalej myślisz, że ktoś sobie robił jaja? Nie wiem, co myślę serio. Wsiadajmy i uciekajmy do domów. Powiedział Szymon, z niepokojem spoglądając w kierunku, z którego przyjechaliśmy. Kasia nadal szlochała na tylnym siedzeniu, dopóki Szymon nie podwiózł mnie pod mój blok. Przez całą drogę nie wypowiedziała ani słowa. Opuściłem samochód i patrzyłem, jak reszta towarzystwa odjeżdża i znika z pola widzenia za najbliższym skrzyżowaniem.
Przekręciłem klucz w zamku i otworzyłem drzwi. Noga nadal bolała, choć o wiele słabiej niż zaraz po niefortunnym skoku. Nie była mocno opuchnięta i mogłem nią poruszać, dlatego zrezygnowałem z szukania pomocy medycznej. Skierowałem się do łazienki. Odkręciłem kurek i pozwoliłem, by wanna powoli wypełniała się gorącą cieczą. Aby zagłuszyć wszechogarniającą ciszę i monotonny szum wody, włączyłem telewizor i położyłem się na kanapie w salonie. Prezenter wiadomości mówił o jakimś przedstawicielu nieznanego gatunku, który atakował w lesie ludzi przez lata, dopóki służby go nie zlikwidowały. W świecie nie lepiej niż tutaj, mruknąłem pod nosem. Zrezygnowałem z oglądania telewizji i zamknąłem oczy. Wziąłem kilka głębokich wdechów. O co w tym wszystkim chodzi? Pytałem siebie w myślach. Czy Szymon czytał autentyczne historie o tym miejscu? I co w ogóle stało się z Kaśką? Czemu zachowywała się, jakby była w transie, a potem już tylko płakała? Kto lub co kryło się w mieszkaniach, z których dochodziły nas hałasy? Kto powiedział nam dzień dobry, skoro wszyscy milczeliśmy? Dlaczego akurat my? Głowa bolała od chaotycznych przemyśleń, z których nie potrafiłem ułożyć spójnej, logicznej całości. Nie miałem siły, by zebrać myśli, jakie w tej chwili mi towarzyszyły. Udałem się do wanny, w której spędziłem następną godzinę, próbując odpowiedzieć sobie na setki pytań, które bombardowały moją świadomość, blokując racjonalne myślenie. Gdy postanowiłem opuścić wannę, rozbrzmiał dzwonek telefonu. Dzwonił Marcin.
Siemanko, e, jak się czujesz?
Usłyszałem głos w słuchawce. Fatalnie. Głowa mnie boli, jak o tym wszystkim myślę. Może chociaż z nogą nie będzie najgorzej. A co u Kasi? Jest już lepiej?
Człowieku,
Powiedział Marcin, po czym głośno westchnął.
próbowałem z nią rozmawiać, ale ona wciąż mówi, że nie chce już tam być, żebyśmy wyszli. Tłumaczę jej, że przecież jesteśmy w domu, ale odpowiada mi z płaczem, że nie, że nic nie rozumiem, że nigdzie nie poszliśmy. Tragedia.
Jak to nie poszliśmy? Spytałem. Może jej się dalej wydaje, że jest w tych hotelach.
Może. Dałem jej hydroksyzynę, ale wciąż płacze przez sen. Nie pojmuję tej historii. A ty?
Nie wiem, przyznałem szczerze. Nie dociera do mnie, co się tam właściwie wydarzyło, jakby cała ta sytuacja to był jakiś koszmarny sen.
Znam to.
Usłyszałem odpowiedź.
Tak pojebana sytuacja, że z napięciem czekasz, aż się obudzisz, a to nie następuje.
Czytasz mi w myślach, odrzekłem. Strasznie boli mnie głowa. Niby chcę o tym myśleć, ale nie chcę. Najwyżej też łyknę jakieś tabletki na schizę i spróbuję zasnąć.
Powodzenia,
mruknął Marcin. Wam też, odparłem.
Dzięki, przyda się. Może rano będzie lepiej.
Rzekł z powątpiewaniem i już miał się rozłączyć, lecz zrezygnował i zadał jeszcze jedno pytanie.
Dzwoniłeś może do Szymona?
Próbowałem, jest nieosiągalny. Odrzekłem zgodnie z prawdą.
Dziwne, bardzo dziwne.
Odpowiedział i rozłączył się. Wyszedłem z wanny, wytarłem się i ubrawszy dresy, skierowałem się na balkon, po drodze zabierając papierosy ze stolika. Robiło się ciemno, a powietrze na zewnątrz nadal było ciepłe. Lubiłem spędzać takie wieczory na swoim balkonie, czasem dodatkowo słuchając muzyki i nawet godzinami gapić się w panoramę miasta, zbierając myśli. Ten dzień był jednak wyjątkowy i nawet uwielbiane przeze mnie warunki nie pozwoliły na wyciszenie. Wciąż widziałem hotele, upadającą meblościankę, trzaskające drzwi, przerażoną Kaśkę i pokaleczonego Marcina. W głowie słyszałem strzępki opowieści Szymona, dźwięki kroków w obu budynkach, oszalałe uderzenia w drzwi ze środka opuszczonych mieszkań. Co tam się czai? Pytałem sam siebie, dochodząc do wniosku, że cokolwiek to było, nie chciało dla nas niczego dobrego. Ponure wizje przerwał mi dźwięk dzwonka do drzwi. Zamarłem i zacząłem nasłuchiwać. Dźwięk powtórzył się, a ja postanowiłem po cichu przejść mieszkanie i spojrzeć przez wizjer. Czułem się nieswojo w swoim domu. Zwykle nie tak reagowałem na przybycie gości, jednak dzisiejsze wydarzenia wybudziły dawno uśpiony lęk i wzmogły moją czujność. Podszedłem do drzwi na palcach, nie wywołując choćby najcichszego szmeru. Uchyliłem zaślepkę wizjera i z lękiem wyjrzałem na oświetloną klatkę schodową. U mojego progu stała niska, siwowłosa staruszka, pani Maria. Odetchnąłem z ulgą i niemal roześmiałem się na głos. Głąbie, jesteś we własnym domu, nie ma czego się bać. Pomyślałem, jednocześnie zastanawiając się, jaki problem dziś ma poczciwa sąsiadka. Może znów nie radzi sobie z odkręceniem słoika. Tylko dlaczego przyszła tak późno? Może to coś ważnego. Przekręciłem zamek w drzwiach i otworzyłem je. Dobry wieczór, pani... Mario? Klatka schodowa pogrążona była w mroku. Nigdzie nie było widać starszej kobiety.
Wyjrzałem na korytarz i rozejrzałem się dokładnie. Nikogo tam nie było. Natychmiast zamknąłem drzwi i oparłem się o nie. Na ciele poczułem uderzenia zimna i gorąca. Zakręciło mi się w głowie. Osunąłem się na podłogę. Za plecami usłyszałem pukanie. Mocne, zdecydowane pukanie, które poczułem nawet na plecach. Zerwałem się z miejsca i stanąłem na nogach. Kto tam? Krzyknąłem głosem załamującym się ze strachu. Nikt nie odpowiedział. Zebrałem się na odwagę i ponownie wyjrzałem przez wizjer. Ujrzałem pogrążoną w mroku klatkę schodową. Nie, to się nie dzieje, to nie jest możliwe. Szeptałem do siebie zrozpaczony. Chwyciłem telefon i spróbowałem zadzwonić do Szymona.
Przepraszamy, wybrany abonent jest w tym momencie nieosiągalny.
Usłyszałem głos w słuchawce. Wyszukałem w kontaktach numer Marcina i dotknąłem zielonej słuchawki.
Co jest?
Odezwał się chłopak po kilku sygnałach. Stary, coś tu jest nie tak. Ktoś puka do moich drzwi. Widzę ludzi, których tam nie ma. Nie wiem, co się dzieje. Dukałem przestraszony. Chcę stąd uciekać. Nie czuję się bezpiecznie.
Nie możesz uciec.
Odezwał się Marcin dziwnie spokojnym głosem. Co? O czym ty mówisz? Dlaczego? Pytałem bliski histerycznego krzyku.
On sobie nas wybrał.
Odpowiedział jeszcze spokojniej mój przyjaciel. Kurwa, nie rób sobie jaj! Zacząłem podnosić głos, jednak chłopak rozłączył się. Nie zadzwoniłem więcej. Rzuciłem telefon na podłogę. Czułem zawroty głowy, która nadal potwornie mnie bolała. Serce znów biło szybciej niż powinno. Zrobiło mi się słabo. Resztkę sił wykorzystałem, by podejść do kanapy. Położyłem się na niej i czułem, jak tracę świadomość. Odpływam. Moje ciało stawało się lekkie. Pogrążałem się w bezpiecznej krainie snu, która pomoże mi przetrwać najbliższe godziny. Już niemal całkiem straciłem przytomność, a przerażające wspomnienia stały się obojętne, gdy poczułem, że z dużą siłą upadłem na ziemię. Zleciałem z kanapy. Pomyślałem w pierwszej chwili, gdy powróciła świadomość, po czym postanowiłem dostać się znów na wygodny mebel. Wyciągnąłem rękę, aby się podeprzeć. Nie trafiła ona jednak na niebieski dywan, który leżał obok mej kanapy, a na chłodny, brudny beton. Przed oczami widziałem tylko ciemność, z której powoli zacząłem rozróżniać zarys otoczenia. Podnosząc się z zimnej podłogi, mimowolnie spojrzałem na zegarek. Była godzina czternasta czternaście, a ja sterczałem poobijany na parterze budynku B.
Tuż obok mnie stał Szymon, który otrzepał bluzę z kurzu i zaczął masować bolącą nogę. Rozglądałem się zdezorientowany. Cholera, Kaśka! Rozpoznałem krzyk Marcina. Autor opowiadania Jakub Wolnik. Czytał Quadrotes. Autor napisał również takie opowiadania jak kultowe już Wagary oraz Opuszczona szkoła, dostępne na moim kanale. Koniecznie zajrzyjcie na jego profil na Facebooku i zostawcie lajka. Osoby wspierające powstawanie nowych treści to Kalusia, Syrenka Ladacznica, BrutalDrop, Sebastian Król, Gregorikos, Lucky Gvzi, Mateusz Z, Wiktor Walczak, Bartek Koziara, Alastor, Wojti dwa sześć dwa, Milkey Rainbow, Magdalena H, Małgorzata Pac, NearDeath, Tomasz Kowalewski, Robert Siwek, Krzysztof 'kozak' Ślęzak oraz Dominik Polak. Do usłyszenia.